Cześć, z tej strony Kwecu i witam was wszystkich bardzo serdecznie w filmiku, gdzie zagramy sobie w GTA, pokażę wam mój garaż oraz kupimy sobie jakieś tam samochody. Pewnie się teraz zastanawiasz, czemu nie ma odcinku na naszym kanale. No jak już wspomniałem wcześniej, tam gdzie pokazywałem relację z eventu, mówiłem, że jestem na wakacjach, także spodziewajcie się może jakiegoś vloga z wakacji, a teraz sobie wejdziemy do garażu. Jakby ktoś był ciekawy, to wyjechałem z dziewczyną w góry. Znajdujemy się teraz w moim garażu i teraz troszeczkę wam opowiem co nieco ja mam tutaj w tym naszym garażu. Na pierwszej pozycji jest samochód, który przypomina mi troszeczkę z przodu BMW E46, po prostu z sentymentu sobie kupiłem. Bardzo fajne, jeździ się zwyczajnie, ale wygląd fajny. Tu mamy mój ulubiony samochód, jest bardzo tani, a tym samochodem, jeżeli się go wyczuje i troszeczkę się nim pojeździ, to robi się nim cuda, jest to Futo. Fajnie się nim driftuje, ale teraz nie mam podłączonego pada, więc będzie troszkę jak coś wychodzimy to na klawiaturze słabiej. Też mnie to denerwuje, że nie mogę ulepszać samochodów na maksa, chociaż kasa jest, bo nie mam wystarczającego poziomu. Tutaj mamy mój pierwszy ścigacz, jaki miałem. Jest tani i fajnie można szybko sobie pojeździć. Tutaj jest już lepszy ścigacz, ponieważ ma coś takiego jak nitro. Tutaj w tle, jak widzicie, jest taki kabelek czerwony i to jest właśnie to nitro. Ten motocykl jest najdroższy. Tutaj mamy Kurumę, tak to się nazywa, opancerzona. Możemy ją wykonać, możemy ją kupić, jeśli odblokujemy i wykonamy jedną misję początkową z napadów. Ten samochód głównie używamy po to, aby łatwiej wykonywać napady i etc. Tu mamy samochód taki, żeby troszeczkę coś większego. Fajne koła są, felgi, takie nietypowe do takich samochodów. Nic nie nadzwyczajnego. Tutaj mamy pierwszy samochód, który kupiłem w naszym GTA. Taki zwyczajny dupowóz na dupki. Niby na początku jakoś mi się podobał, teraz nie za specjalnie i w ogóle te samochody są bardzo drogie. Z tego samego warsztatu mamy tutaj Sultana, gdzie stuningowaliśmy go do Sultan RS. Samochód, który bardzo lubię, ponieważ wraz z Mohito oraz Wayne'em i Legalem poświęciliśmy dużo czasu, aby grać na takim jednym trybie sumo i jeżeli ich przekonacie w komentarzach i tak dalej, ja ich też do nich napiszę, to Postaram się z nimi jeszcze to nagrać, ponieważ super się grało i taka rajdóweczka nam tutaj powstała. Nawet ładna. Tutaj mamy Porsche 911 z takim skrzydełkiem, też jakoś można tam podriftować, ale nie za specjalnie. Ładnie wygląda. Długo nie grałem w GTA i fajne pojawiły się aktualizacje i sobie teraz właśnie zakupimy jeden z takich samochodów. Co nieco wam o nich opowiem. O, tutaj teraz zauważyłem, że kamerka jest troszeczkę za wysoko, więc mam jak coś tam 9 milionów. Jakby ktoś się pytał, poprawię to następnym razem. Właśnie się o to martwiłem, ale jednak no o połowę. Także poprawimy to następnym razem. Transport i pieniądze. Nie, podróże i transport. <laughs> Tu mamy kolażówki, to takie rzeczy dla mohito. O, tutaj mamy samochody, które są bardzo fajne, sportowe i na pewno na przykład taki samochód kupimy sobie w następnym odcinkiem albo coś tak, w następnym odcinku albo coś takiego. Po prostu piszcie, dajcie łapkę, jeżeli wam się takie coś podoba. My sobie w tym odcinku chyba kupimy ten samochód, ale szukam na razie czegoś innego, coś co nie jest aż takie drogie, ale bardzo mi się to spodobało. O kurde, gdzie to ja widziałem? Bo sobie przeglądałem przed odcinkiem. Nie to. To nie. Widziałem właśnie, że dodaje taką ciężarówkę, jakieś inne cudawianki, co mnie zbytnio troszeczkę nie interesuje. Jak ktoś pytał, to chyba mam 36 poziom tutaj, więc no nie za wysoko. Aha, dobra, mamy. Pierwszy samochód, który chciałbym sobie kupić, będzie to Audi 80 po tuningu. Są tutaj fajne wozy. To Audi było stuningowane po to, żeby wygrywać rajdy i w rzeczywistości tak się stało, jak zamierzali twórcy. W tym samochodzie pierwszy raz zastosowali napęd quattro, czyli napęd na wszystkie koła, a więc sobie zakupimy taki samochód. Ciekawe, czy będziemy mogli go tuningować. Potem jeszcze sobie weźmiemy, pojedziemy i zrobimy sobie, kupimy, co my chcemy, pieniądze i usługi. Zobacz listę nieruchomości i właśnie kupimy sobie garaż gdzieś blisko domu, ponieważ mam już pełny garaż, jak widzieliście. Było tylko miejsce na jeden samochód. Chyba jakiś sprzedałem, ponieważ nie było tak kolorowo. Nie chcę kupować żadnego mieszkania, chcę kupić sam garaż. Wystarczy mi, że mam jeden domek. Gdzie ten dom? Gdzie to było? Gdzieś w miarę w mieście. Tu jest garaż na jeden, na dwa. No tak trochę mnie to nie rajcuje. O, tu jest więcej garaży. Tu jest na dwa, na 6.
Na 2. Czemu tak mało? A, i jest na 10. Czy jeszcze są gdzieś na 10? Tutaj jest, a to daleko od domu, abym chciał gdzieś bliżej, żeby to było. Na 6. No, niby bliżej. 6, 6. 6, 6. O kurde, to już faktycznie takie tereny wiejskie. Nie, no to sobie weźmiemy dziesiątkę, żeby się nie bawić już więcej z tymi garażami. O kurde, gdzie ta była dziesiątka? Tu jest dziesiątka. No tak, kurde, trochę powiem daleko. No tu jest druga dziesiątka. Nie, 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 nie. A tu? No bliżej. Ale jeszcze, jeszcze. Tu, o, sam garaż. Dziesiątka, a tu jest dziesiątka. No to weźmiemy sobie to. Nie to. To. I poproszę kup nieruchomość. Także dziękuję. Sprzedać posiadłość? Puste. Aha, już się bałem, że nie mogę mieć <laughs> dwóch posiadłości. Tak więc kupiliśmy sobie. I mam nadzieję, że już się pojawił tutaj nasze Audi. Tak więc wyjdziemy i wejdziemy do garażu i mam nadzieję, że się nam to pojawiło. Pośmigamy tym samochodem, spróbujemy go sobie ulepszyć. Nie wiem, nie dostaliśmy jeszcze info, ale chyba jak wejdziemy jeszcze raz, to powinno być. Tak więc no, zobaczmy. Nie, niestety jeszcze nie ma. Tak więc dobrze, przejdziemy i sobie kupimy od razu drugi samochód, który planowałem. Będzie to samochód, tak jak już wspomniałem, ten, ponieważ mi się bardzo podoba, jest taki inny niż wszystkie. Prędkość maksymalna, przyczepność, przyspieszenie, przyczepność, no fajne. Potem mi się podobają kształty tego samochodu, jest taki oderwany od innych samochodów, więc różowy, nie, czerwony, jednak lubię czerwony, jak zamówiliście, jak zauważyliście, lubię kolory czerwone, także i tak się teraz stanie. I ulepszymy sobie dzisiaj te dwa samochody. I teraz przyjechało nasze Audi. No powiem wam, że zobaczymy, jak tym się jeździ. Zobaczmy od środka. O kurde, jak to mruczy. Ten samochód ma już troszeczkę. No chodzi jak rajdóweczka. Zobaczymy, zobaczymy, jak to śmiga. Jakie to ma skrzydło.
Trzy, lewy, prawy, prosty, nie tnij. <laughs> Dobra. Oj, było jakieś przycięcie, coś się tutaj wczytywało. Nie no, ładnie, ładnie chodzi. Jeżeli chodzi, to strasznie się buja. Tutaj Redwood, nawiązanie chyba do papierosów, które było na reklamie tego samochodu. Coś mi się tak kojarzy, ale ręki nie dam sobie uciąć. Ładnie, ładnie. Jak się włączało długie światło, bo nie pamiętam. O, tak. Ojej. Także no, możemy jechać na rajdy. Coś tutaj tnie dzisiaj, wczytuje się nadzwyczajnie. Dobra, pokaż mi, gdzie tutaj są panie tuningi, bo musimy odwalić tak. Właśnie, piszcie w komentarzach, aby przekonać Mohito, Legala i Wayne'a, żeby powróciło to wszystko, ponieważ no, potrafiliśmy długo siedzieć i się ścigać i udowadnialiśmy sobie, który jest lepszy kierowcą i chłopaki strasznie nieczysto grają, więc no tutaj ciężka sprawa. Zobaczymy, czy można to w ogóle tuningować. Jeżeli nie, no to też jest fajnie, bo no sentyment do takiego samochodu mam. Długo grałem w gry rajdowe i no i tym samochodem jednak faktycznie lubiałem pośmigać. Napraw pojazd, no oczywiście, naprawimy pancerz. No jak widzicie, nie mam tych maksymalnych ulepszeń, ponieważ no troszeczkę mi brakuje jeszcze tam do tych dostojny. No niech będzie lepszy wydech. Brakuje mi troszeczkę, żeby odblokować tam do maksa kilka wyścigów dosłownie, więc w przyszłości na live'ach sobie to tam poprawimy to światła, reflektory. Niech będzie takie staroć. Aha, i tu możemy sobie już zmieniać oznaczenia. Klasyczne, niech będzie retro. To raczej tu już wszystko. Mamy tablicę lakierowanie. Aha, czyli jakaś promocja jest i można sobie to poprawić. Spoiler. Usuń spoiler. Co? Spoiler od ty? Co to tutaj? Zobaczcie. Ja pierdzielę, co za skrzydło. <laughs> Tutaj bez spoilera. Strasznie, strasznie smutno to wygląda, nie? Ale spoiler <laughs> o ty. Nie wiem, co to jest, ale wygląda mocarnie. Zawieszenie od razu pójdzie na dół. Skrzynia biegów niech będzie sportowa. Turbo, no właśnie brakuje troszeczkę, a szkoda. Koła.
Nie no, niech będą takie same. Szyby przyciemniane, aby na naszym rajdzie nie mogły nas osoby niektóre dostrzec, bo no jesteśmy światową klasą zawodnikiem i no musimy mieć troszeczkę prywatności w naszym samochodzie, wiecie, o co chodzi tutaj. Elegancki opływ, w ogóle spójrzcie, jak ten samochód ma poprowadzony opływ nad kola tutaj, no coś pięknego. Brakuje ewidentnie troszeczkę mocy, aby podriftować. No, ciekawe, czy tutaj w tej grze... O kurde, zahaczyliśmy. Pojedziemy sobie teraz do naszego garażu, który przed chwilą zakupiliśmy i pojedziemy stuningować naszą nową bryczkę, która no wygląda elegancko i gdy spotkam się z legalem tutaj gdzieś na mapie i podjadę moim super nowym wozem, to wtedy się pościgamy, bo zawsze błyszczał, bo miał jedyny miał ten samochód szybki Zentorno i no i tutaj błyszczał, a my jeździliśmy Futo. Nie wiem czemu, ale to Futo strasznie mi przypomina Fiata takiego włoskiego jakiegoś. Futo, Fiat, nie wiem, zawsze ten Futo występował w różnych wersjach, na przykład GTA 4 i z reguły fajnie się nim jeździło. I przyciśnijmy teraz. Oj, trzeba tu zatrzymać się już. Nie wiem, coś przycina, nie wiem, czy to na nagraniu jest. Czy to tu? Okej, wjeżdżamy tutaj, pyk. Rajdóweczka, powiem wam, elegancka, nie chciałem dawać żadnych tam neonów i tak dalej, bo to po prostu ma na rajdach miażdżyć. Tutaj mamy już swój kolejny samochód, spójrzcie tutaj za cudo. Może niczym husar polski samochód, który jest produkowany. No, garaż jest duży. No, wygląda niesamowicie. Przejedźmy się nim. Jeżeli będziecie chcieli... O kurde, no to jest coś pięknego jednak. A światełka? Dobra. Przejedźmy się. Jeżeli będziecie chcieli, aby na przykład kupić jacht, to piszcie wszystko. Postaram się to załatwić. O, zobaczcie, załatwić, no, zarobić ten hajs. Jest znaczek tutaj się świeci z przodu. Fajny motyw. Ciekawe, czy jakiś motyw jest taki zastosowany, bo nie słyszałem nigdy o takim. Zastanawiam się, czy na przykład ten spoiler z tyłu się podniesie, a tutaj mamy blisko jakiś... Wow, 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 spójrzcie! Przy skręcaniu spoiler się rusza. A jak jedziemy? Widzicie?
O kurde, jakie to ma... Nie no, ładnie, ładnie. Czekajcie, stanę tylko, bo chcę coś zobaczyć. No, samochód ewidentnie do pasa. Ha! Takim byśmy raczej nie porajdowali po lesie, ale już na prostej przejedziemy się na autostradę. Grotti X80. Protto chyba tam było, hamulce, no i to właśnie mnie boli, że nie możemy dawać najlepszych. Czy ja wiem, czy to jest takie fajne? Zderzaki, zderzaki. No niech będzie. Kolor podstawowy, silnik, jeszcze zobaczymy. No to ulepszymy wydech. Czym on się różni? Aha, że jest podwójny, no niech będzie. Materiały wybuchowe nie. Nie będę inwestował w to kasy, ponieważ w jednym samochodzie naprawdę dużo <laughs> pieniędzy włożyłem w klakson, to jest, nie za bardzo się opłaca. Lakier. No lakier sobie zaraz zrobimy, progi. Damy taki, no kurde, to się tak prezentuje, że no... Skrzydełko. Oglądałem raz odcinek z... Jak oni się nazywali? Tych trzech gości, co o tych samochodach gadali. Kurde, każdy pewnie już wie, to są dwa słowa. Coś z G tam drugie słowo. Kurde, nie mogę sobie teraz przypomnieć. Wiecie o co chodzi, taki brytyjski program, gdzie pokazywali samochody, testowali. No nie mogę sobie teraz przypomnieć. I właśnie testowali taki jeden samochód i jeden był bez skrzydła. Stick, tak się nazywał ich kierowca bodajże, testując dla nich ten samochód, wypadł z trasy, a potem jak jeszcze raz przyjechali, czy jeszcze wcześniej jakoś tak, to uzyskali dość słaby czas. Powiedzieli twórcom tego samochodu i w następnym odcinku dostali ten samochód jeszcze raz, tylko zamontowany jakimś skrzydłem i poprawili wykręcili najlepszy czas tym samochodem w swoim tam rankingu, więc warto mieć takie skrzydełko. W rzeczywistości tutaj to pewnie mało co jest ważne. Skrzynia biegów, no kurde, musimy turbo, brakuje mi turbo. Koła zaraz zobaczymy i szyby przyciemnimy sobie, aby nas słoneczko nie raziło. Lakier. Lakier podstawowy, chromowany.
No powiem wam, że damy sobie perłowy. Nie wiem, nie pamiętam, przepraszamy. Co? Przepraszamy, twój pojazd musimy... Metaliczny niech będzie. I damy sobie wyścigowa czerwień. Dokładnie. Kolor dodatkowy niech będzie też, na przykład matowy sobie dajmy. O kurde, to powiem wam ciekawe połączenie, ale damy sobie czarne. Chyba że na odwrót zrobimy. Czerni. Ale nie no, też elegancko wygląda. Nie, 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 no to kurde. Kolor wykończenia. Aha, że to w środku. Ja lubię czerwone. Kolor akcentowy. A na przykład daj... O kurde, widzicie to? Lodowa biel... Ładnie, ładnie to wygląda. A na przykład żółty. Złoty. Ej no, żółty. Nie, złoty jest taki lepszy, wydaje mi się tutaj. Chociaż biały też był ładny. No, tutaj takie coś nowoczesnego w tym samochodzie jest. Wtedy jeszcze raz, diamentowa błękit tutaj. O, to też takie światełka. Wygląda to, jakby to się świeciło. Złoty jeszcze raz chcę zobaczyć. No nie, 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 nie ma takiego ewidentnie efektu jak tutaj. O! Takie strasznie mi się ten kolor z BMW kojarzy. Oni takie mają akcenty BMW w tym odcieniu. Nie pasuje to. Ale niech będzie to. Epickie. Emblemat ekipy nie mam. Tak więc no, przejedźmy się naszą fureczką nową. Nie wiem, czy coś ominąłem, jakiś spoiler z tyłu, ale ten próg jakiś z tyłu, coś takiego. W środku zobaczmy, jak wygląda. Ściga się. Co ty zrobiłaś, kobieto? Wystraszyłaś się moje furki. Ha! Dobra, gdzie tu jest Tu się chcę dostać. A więc pojedźmy na autostradę. Wyzwanie rozpoczęte. Unikaj najwięcej liczby wypadków w pojeździe lądowym, mijając inne pojazdy. No i elegancko, coś akurat dla nas. Ojojojojo, bo nie chcę wypaść tutaj, bo chcę całe pojechać na autostradę naszą. A, jeszcze tutaj jest zjazd. I lecimy. Posłuchajcie, jak brzmi. Nawet jakoś. Pojedziemy pod prąd, będzie szybciej wymijając. Szybciej nabijemy. Wow, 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 wow. No i tutaj lagi. Nie wiem, czemu są lagi. Widocznie ta sesja jest jakaś wadliwa. Co ten koleś zrobił? Okej, ja rozumiem, jadę pod prąd, ale ja mam pewną rękę. Nie świruję jakichś tam rzeczy. <laughs> Jedziemy. No po prostu nasza furka została zniszczona. Ale nie, jedziemy jeszcze raz. Postarajmy się tą furką teraz wycisnąć jak najwięcej. Jest 100 mil na sekundę. Mil? Coś takiego? Na godzinę. To są chyba mile. 120. 120 cały czas. I więcej nie poleci. Czy ja wiem, że taki szybki? Na pewno pięknie wygląda. Będziemy musieli przetestować jeszcze inne samochody. Bo coś mi się wydaje, że no nie jest za szybkim samochodem, ale pięknie wygląda. Tego się nie da temu odpowiedzieć. No nie, koleś mnie zaczął wyścigać, no po prostu czuję się wyzwany do pojedynku. Tak więc jeszcze raz tutaj. Tylko proszę mi nie ciąć. I jedziemy. 2, 3, 4, 5, 6. Teraz pełne skupienie, musimy pobić tego kolesia. No nie, no nie, odjeżdża nam. Ewidentnie nam odjeżdża. Muszę bliżej ich być, żeby zaliczał nam o ten. Mijęcia tego. O. Dobra, pierdzielić to. Pięknie wygląda. Naprawdę pięknie wygląda ten samochód. Zaproponujcie swoje kolory. Może ulepszymy i zrobimy z tego samochodu coś piękniejszego. A ten samochód sobie nawet ładnie jeszcze radzi w terenie. Spójrzcie nawet. Nawet nie jest źle, więc wydaje mi się, że coś eleganckiego nam wyszło.
Tak więc parkujemy nasz wóz. Fotkę byśmy sobie cyknęli, ale nie pamiętam, jak to się dokładnie robi, więc no wydaje mi się, że tutaj w ogóle te gąsieni, sprężyny, no coś takiego, czego jeszcze nie było. Pamiętajcie, jeżeli wam się odcinek podobał, komentujcie, subskrybujcie i czekajcie na kolejne odcinki. Ja teraz jestem na wakacjach, więc czekajcie spokojnie, wszystko działa.